Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy kupować V I P-a w Dress to Impress. Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, to możecie dać łapkę w górę, subki dzwoneczkiem, nie musicie. No dobra, widzę wam, więc mega się jaram tym, że będę miała V I P-a. I słuchajcie, e, sprawdzimy, co będzie w V I P-ie, co takiego jest ciekawego w ogóle w V I P-ie, że ludzie biorą tego V I P-a. I sprawdzimy, widzowie, ogólnie, bo doładowałam sobie Robuxy. Sprawdzimy, co jest i w ogóle. I mega się tym jaram. No dobra. Okej. To fajnie. Okej. Dobra, widzowie, jesteście świadkami obecnie tego, że kupuję V I P-a. I słuchajcie, to jest miesięczny V I P, więc tylko na miesiąc. I sprawdzimy w ciągu miesiąca, co jest takiego ciekawego w tym V I P-ie. Jest, mamy V I P-a. Wchodzimy. Jej, ale kozacko, mega się czuję w V I P-ie. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. <laughs> Abi, mamy matching. Mamy matching w ogóle. Mamy V I P-a. Coś ciekawego w V I P-ie. No to mało rzeczy. Słuchajcie, ale dzisiaj właśnie będziemy tylko się przebierać z V I P-a, ponieważ V I P jest bardzo fajny. I bo tak. Nie, że coś, widzę wam. Ale zobaczymy. No, te buciki są nawet ładne. Nawet ładne to wszystko jest. Wow. Zobaczcie, tu jest jakaś underwork. O matko! Czekajcie. Ale to jest ładne. Ale to jest ładne. Ej, to też jest ładne. To jest totalnie pretty. Ja rozumiem, widzę, to jest totalnie pretty. Ja teraz już rozumiem, dlaczego ludzie kupują tego V I P-a. Ej, zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj jest jakaś sukieneczka ładna. Ej, ale to jest ładne. Oh my gosh. Nie wiem, jaki jest temat, ale się za bardzo przejęłam V I P-em. Żeby, słuchajcie, myśleć o temacie. Dobra. She like the devil. Hmm. Dobra. Mamy nowe minki, chyba. Tak mi się wydaje, że ta minka jest nowa. <clears throat> Czy w włosach coś jest? W włosach nic nie ma nowego. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. I dobra. Czy coś mamy jeszcze? Ole, ona kozacka kiecka na ślub, słuchajcie.
Mega. Mega się tym jaram, słuchajcie. Na razie się jaram tym V I P-em, że nie wiem, widzowie. Że nie wiem. Dobra, yy, bierzemy takie coś. Może bierzemy jeszcze takie coś. I słuchajcie, mega się jaram tym V I P-em. Na razie to jest najlepszy y, zakup, który w życiu robiłam na Robloxie. I mam nadzieję, że ten V I P mi się jeszcze trochę utrzyma. <clears throat> A wy, jeżeli chcecie widzowie tego V I P-a, tego V I P-a, to wystarczy zasubskrybować. I no. Dobra. I będzie git. Może kiedyś będzie rozdawanie V I P-ów. Może kiedyś. No dobra. Okej. Okej, widzowie, tu mamy biżuterię. Dosyć jest ładna nawet. I słuchajcie, mój skinek wygląda tak. Mam nadzieję, widzowie, że wam się podoba. Skin za V I P-a versus skin bez V I P-a. No bez V I P-a by mi się nie udało na pewno, ale zobaczcie, to też jest komputer. Zobaczcie, to jest taki komputerek, ale on jest ładny. Dobra, a tu też jest taki telefonik, ale on też jest ładny. <clears throat> Nagrywasz czy nie? Tak. Tak, nagrywam. Owszem, ale ten telefon jest ładny w ogóle. Ten telefon mi się kozacko podoba. No dobra, możecie napisać, czy wy byście chcieli V I P-a. No i dobra. Okej. A masz odpalonego laptopa? Nie. Dobra. Mm, okej. Ale w ogóle zobaczcie, też jest czcionka V I P. Ale mega, widzowie. Abyśmy pogadali. Mm. No dobra, widzowie. Um, okej. O, hejo, hejo. Dobra, widzowie, możecie ocenić w komentarzu. Mi się wydaje, czy dostaliśmy więcej gwiazdek i więcej monet. Ale może mi się wydawać. Mhm. No, może w sumie. Okej, widzowie. Czy chciałabyś z tym lody? Ej, ładne! Ja nie wiedziałam, jaki jest temat w ogóle. Ale me. Okej, widzowie. Ale na razie mega się jaram tym V I P-em, widzowie. Bo w ogóle ja nie wiedziałam, że to tak jest. W ogóle nie wiedziałam. Ale wy się mega ślicznie ubieracie, nawet bez V I P-a. Kurde, widzowie, mega ślicznie, mega pretty. I w ogóle, jeżeli chcecie live, to możecie napisać live. I dobra. Mm, mega się jaram tym. No i mam nadzieję, widzowie, że następna runda też będzie kozacka.
No, na razie mi się na razie mega podobają, a jest fanem, okej, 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 nie wnikam. Mhm. Bardzo bym chciała cię dodać, ale widzisz. Full znajomych, no. Okej, Nadia, dopiero dołączyłeś, ale i tak dam tobie, Piemyszula, piąteczkę. Hmm, hmm, biedna. Ale i tak dałam pięć. I tak dałam pięć. Jest git, jest git, jest git. Last Christmas I'll give you my heart. Dobra. Jest i pięknie, pięknie, piękna. Dobra. Okej. I zobaczymy jeszcze kolejne rzeczy z V I P-a. Zobaczymy jeszcze kolejne. I ja bym chciała zobaczyć wszystko z V I P-a. I są na drugim miejscu. Ej, dziękuję, dziękuję wam wszystkim. Dziękuję. Dobra. Okej. Drugie miejsce. Oh my gosh, drugie miejsce. Co to za podium? <laughs> Okej. Jej, drugie miejsce. Jej. Dobra. Teraz widzowie sprawdźmy, co jeszcze mamy. To tak, co jeszcze mamy, widzowie? Co jeszcze możemy mieć za V I P-a? Dobra, widzowie. A, i e, widzowie, ja nie wiem, co jeszcze możemy, bo jest tyle rzeczy w V I P-ie, że po prostu ja nie ogarniam, co gdzie jest. I może, widzowie, jak się przyzwyczaję. I widzowie, może za osiemset teraz kupię e, Robuxów V I P-a, ale jeszcze nie wiem. Dobra, mm, jak się przyzwyczaję do tego miesięcznego, to za osiemset kupię Robuxów. Dobra. E, to gdzie tu mam? O, mamy tą miotłę, widzowie, tą miotłę z Witch Update. Oh my gosh, możemy siadać na niej. Ale kozak. Dobra, widzowie. Byliśmy na drugim miejscu. Teraz jesteśmy tutaj i mamy my za zadanie tylko się przebrać. Chociaż nie wiem, widzowie. Tu też są, widzowie, te przebieralnie. Oh my gosh, tu też są przebieralnie. Dobra. E, teraz bierzemy tutaj. Jestem mile zaskoczona tym V I P-em. Bardzo mi się podoba i no. I mam nadzieję, widzowie, że oby Roblox tak dalej. E, no. Bo widzowie, najbardziej to jestem zaskoczona tym V I P-em. E, bo mam już V I P-a w Dre-, e, Fashion Famous. Mam już wszędzie V I P-a w znanych grach właściwie, można by było powiedzieć. Oprócz e, Brookhaven, ale Brookhaven mam premium. Więc dobra. E, sprawdźmy kolejne rzeczy. Zobaczcie, widzowie, jestem księżniczką. Oh my gosh, it's so pretty! Dobra.
E, teraz bierzemy jakiś make-up ładny. Oh my gosh, it's so pretty! Dobra, widzowie. Teraz bierzemy yy, bransoleteczkę. Zegareczek właściwie. I myślę, że możemy iść na pokaz mody. Dobra, widzowie. Ogólnie to ja już jestem przebrana i mam nadzieję, widzowie, że z tym kostiumem księżniczki wygram to. Chociaż moje szanse na wygraną są bardzo małe. Chociaż nie wiem. Ja już się bałam, widzowie, że Abi odszedł. Że Abi tak odszedł od V I P-a. Że w ogóle odszedł. Dobra. Ym... Oh my gosh, to już jest nawet gitara! Zobaczcie, to jest gitara elektroniczna. A to jest jeszcze nóż. To jest jeszcze nóż. Ale kozacko jestem. Jestem rycerką. Jestem i rycerką, i księżniczką. Mamy tu jeszcze skrzydełka. Mamy tu jeszcze taką, taki kapelusik. I dobra. I gites. Mamy tu taki koszyczek ładny. Ej, moim zdaniem ten koszyk jest pretty. Dlatego go wezmę, bo, bo jestem, mam styl taki pretty i dlatego go wezmę właśnie. I mega ładnie wygląda to. Ula la la! <laughs> Jaka modelka! Bardzo mi miło, Abi. <laughs> No dobra. No, chyba ładnie, tak mi się wydaje. No okej, na tym V I P-ie to może troszkę poszalałam, ale dobra. To jest nieważne. I tak nawet ładnie. Słodki księżyc. No w sumie. E, Okej, okay, no w sumie nawet spoko wyglądam. Okej, widzę. No i mamy tu ulalala, no, no, no. Powiem Abi, so cute. Mega ślicznie. Mega ślicznie, Abi. <laughs> Dobra. E, Okej. Okay. No, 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 no. Okej. Okay. Um, dobra. Czemu mi tu wyskoczyło? Że jesteśmy w strefie V I P. Co jest? <laughs> Szczerze. Jakbym miała porównać pomiędzy Dress to Impress, a pomiędzy Fashion Famous, to, <coughs> to bardziej się opłaca właśnie w Dress to Impress. Mm, właśnie bardziej niż Fashion Famous. Bo Fashion Famous to tak macie V I P-a i nie macie. Praktycznie Fashion Famous bym w ogóle wam nie polecała V I P-a. No ale widzicie. Dobra.
Okej. Dobra. Uuu, jaka modelka. No, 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 in Paris. Paris. Z takim akcentem, jellyfrucik z akcentem. Dobra. Za parę minut jest do otworzenia okienko, ale kozacko. Dobra. Dajcie pięć chomiczkowi. Ja już dałam. Ja już dałam. Dobra. Ulalala, no, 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 powiem ładnie. Dobra. Okej, będziemy mogli biec szybciej, ale wtedy nam trzy robuxy zostaną. Zwiększ limit przedmiotów, fajnie. Dobra, podwójne pieniążki. Nie wiem, widzowie. Czy biec szybciej lep- ulepszyłoby moją grę? Nie. Zdecydowanie nie. Dobra. O, Lilo i Stitch. Fajnie. Dobra. Yy, Okej. I myślę, że jeszcze jedną rundę bym zrobiła. Bo nie wiem, widzowie, jak to będzie z moim gardełkiem. O, jestem na, pie- na trzecim. O my g, dziękuję, dziękuję. Dziękuję wam, kochani. Widzicie, bycie w V I P-ie opłaca. Opłaca, widzowie, i no, znacznie opłaca. No i widzicie, jestem w V I P-ie i tu opłaca się, bo zajmuję takie wysokie miejsca. Można by było powiedzieć. Chociaż bez V I P-u też ty, takie zajęłam. Ale no, lepsze miejsca po prostu są. I wiadomo, widzowie, o co chodzi. Dobra, teraz chyba ostatnia runda. I bardzo bym chciała, widzowie, jakiś inny motyw. Mogę zmienić motyw za siedemdziesiąt pięć. Po co zmieniać motyw na jedną grę? Halo, to już nie jest opłacalne. Dobra, widzowie. A widzowie, temat jest yy, o tęczy, więc widzowie, wezmę tą tęczową bluzeczkę, skoro jest już. I słuchajcie, wezmę taką tęczową. To. Okej. To byśmy wzięli w takim kolorze takim, albo nie, może takim pomarańczowym bardziej. O! No i możecie ocenić. Teraz widzowie, yy, byśmy wzięli jakąś tą kolorową, no, Włosy jakieś kolorowe. Nie wiem. Może takie różowe? Ej, to jest ładne, to jest ładne, widzę, bo to w ogóle jest ładne. Dobra. Yy, to tak, to byśmy dali tu. Dobra. To tak, widzowie, tak się to prezentuje. Ja bym jeszcze tu dodała coś, chociaż nie wiem co. Mało jest kolorowych rzeczy. Dobra. Nawet ładne są te buty. Szczerze, ładne są te buty, bym powiedziała. Takie sylwestrowe trochę. Czemu ja tego wcześniej nie wykombinowałam, że mogę mieć V I P a i mogę mieć sylwestrowe buty? Fajnie by było, gdybym wcześniej o tym wiedziała. No dobra. Te se stoją. Jakby nigdy nic. Gites. No i gites, widzowie. Dobra, widzowie. A tutaj jest taka jakby, no, taka jakby piracka trochę. Ale nie wiem, czy piracki by był dobry. O, zobaczcie, widzowie, to jest jakieś kwieciste. Kwieciste, widzowie, kwieciste buty. Oh my gosh, ale one ładne. Zobaczcie, widzowie, a ja tu mam jeszcze wachlarzyk. Tak bardzo japońsko. A tu mamy takie coś. Uuu, ale ładna torebeczka. No, no, no. Okej. Chyba może być. Tak mi się przynajmniej wydaje. No a Abi już tu kolorowo się ubrał. Jakoś, nie wiem. Ale ładnie, so pretty. Dobra, widzowie, wzięłam to, co było w tym trendzie. Ty, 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 ty. Hmm, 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 hmm. Wiecie, widzowie, w tym trendzie. Jeżeli chcecie takie pod, y, taki trend w moim wykonaniu, to możecie napisać. No dobra. Są video games inaczej. No dobra, widzowie, czy się opłaca? No trochę mi się znudził V I P. Czy szczerze się opłaca, opłaca? Nie. Czy tak szczerze, szczerze, z ręką na sercu bym wzięła drugi raz tego V I P a, czy tam trzeci? Nie wydaje mi się. Gdzie jest Lana? Ej, widzowie, to jest takie ciężkie, że właśnie trzeba iść do Lany. Specjalnie trzeba iść do niej, a nie mogliby tutaj postawić Lany chociażby. Dobra. Tęczy, no właśnie, tęcza, tęcza. Kolory tęczy. Mam nadzieję, że ładnie w tych kolorach tęczy się prezentuję, chociaż nie wiem, widzowie. Chociaż nie wiem, wyglądam sto procent pretty. Bo pretty to mój kolor. Psst. Dobra. Plus sześćdziesiąt sekund.
Okej. Mogę, widzowie, mieć sześćdziesiąt sekund dodatkowego czasu. Ale po co? Właśnie po co? No widzowie, nie wiadomo po co. Po coś musi tak być. Ale ładna Kiara. Kurczę, mogłam Kiarę. Ale widzowie, ja w Kiarze? No dobra. Tium, tium. Dziękuję, dziękuję, kochani. Kochani jesteście. Tu. Tu. Okej. Dobra. E, ty stop. Uuu, ale mega ślicznie. Mega cute. Żeby mnie nie zgłosił. Nie wiem, co napisała. Ale dobra. Um, Okej. No i gites. Dobra. Nawet ładnie. Chociaż biały nie jest kolorem tęczy. Nie no, ale nawet ładnie. Dobra. Pan Jajko. Hmm. Um, dobra. Emo. Bardzo so cute. Nie do tematu, ale nawet ładnie. Dobra. Bright me the color of it. A, wszystkie kolory. Dobra. Fajnie. Okej, dajemy piąteczki widzowie. W sumie to mogłam komuś podarować V I P-a, ale nie wiem, widzowie. Jeżeli ktoś chce, żebym zrobiła kiedyś live'a, gdzie rozdaję V I P-a, to może napisać. Ale to dopiero gdy to ładuję i gdy powiem wam, że akurat to będzie wtedy. No dobra, Leoni. Nawet ładnie, nawet ładnie. Nawet so cute. Ta fryzura jest bardzo ładna. W porównaniu do mojej. No dobra. Okej. Spoko. Spoko. Ja nawet nie muszę wygrać. Tylko wystarczy, abym, abym przeszła, widzowie. Dobra. Nawet ładnie. Wiem, że nie miałaś czasu. Ale i tak ładnie. Dobra. To czwóreczka. I teraz e, Zuzia. Zuzia, daję Zuzi piąteczkę, bo bardzo ładnie wyszła. I dobra. E, teraz, no, czekanko na kolejne osóbki.
Dobra. Miały być tęcza... A. Aha, i nie jestem ja, ale i tak się cieszę, że ktoś inny wygrał. Tak la, lano. E, dobra, widzowie. Jeżeli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę z dzwoneczkiem, no i możecie napisać w komentarzu kolor wasz ulubiony. No i bajo!